Hi guys, z tej strony Chayer, a to jest pierwszy film z kamerką na tym kanale. Tak, tak w sumie dziwnie się czuję nagrywać z kamerką, szczególnie że taki pierwszy film z kamerką, prawdziwy z gry. Ale tutaj nawet, no nie wyspałem się, wyglądam w połowie, jakbym był trupem. Ale no tak, jakiś widz prosił mnie, żebym nagrał tutaj, te, jak to się nazywa? E, o ja, a, ale tutaj głośność skoczyła, czekajcie chwilę. E, o, tak i wam scenę zmieniam. Pyk. Macie scenę? Macie. E, nie wiem, ustawię tutaj e, sobie to. Dawaj realizm mod, bo osoby grają na realizm modzie. Ja trochę grałem kiedyś w Cat Goes Fishing, ale to nie było dużo. O, no tak, zapomniałem, realizm mod jest trochę ciężki. Tu mamy przycisk sell. Za pierwsze nasze pieniądze, nie wiem, co możemy sobie kupić. O, no i super. O nie, jeszcze ryba mi zjadła to. Nie wiem, wyglądam jak trup, to jest jedna rzecz. O, super, o, tutaj trzeba uważać. Wow, nowy quest. Co mamy? Catch one mustard, mustard fish. Dodaj mustard fisha sobie, zdobędziemy. Tylko, o nie, ale tutaj ta ryba się, no tutaj rwie, można powiedzieć. Oj, teraz spróbuj tak, żeby te małe niebieskie, nie, nie, chodź tutaj, żółty mustard fish. O ja, ile on jest wart. I tak, stać nas to, tutaj na jakąś nową wędkę chyba. Co dziesięć tysięcy jest potem, ale dawaj tą, nowy quest. Dostałem jakieś osiągnięcie, wy chyba widzicie osiągnięcie. Nie wiem, tutaj jakiś widz mnie prosił, żebym... O, serio. E, tutaj ulepszenie do wędki. Jak się kupuje ulepszenie do wędki? Tak się, za trzysta jest pierwsze. Dobra, to dawaj tam. Jakiś widz mnie prosił, żebym... Żebym nagrał tutaj właśnie tą grę. A przy okazji też w sumie myślałem, że no jak już sobie ogarnę kiedyś tą kamerkę do filmów. W sensie... A jestem A I, to e, ja powinienem mówić, że jestem A I, czy nie? Bo nie wiem. E, powiedzmy, że mogę tą... Nie wiem, czy ja mogę tą... O, dobra, niebezpieczna ryba. Ale jak sami widzieliście w poprzednim filmie... W sumie nie wiem, jaki był poprzedni film, muszę wam powiedzieć, bo... Bo tak, bo nie wiem, miałem jakiś zanik pamięci. O, fajnie, bo teraz moja wędka będzie szybciej tutaj spadać na dno. Nie, co jest? Gimper. Nie, Gimper. A, czekaj. Nowy quest. Hej, śmieszny quest. Dawaj, zdobędziemy go jak najszybciej. Dawaj Gimpera. Gimpera trzeba jak złapać. Ale on się, ale on jest łatwy do złapania. No i kosztuje aż osiemset, gościu. Gimpera to trzeba łapać, jak będzie się trafiał. Dawaj teraz jakieś boja tam jest. Tego nie było, jak kiedyś grałem. Yy, chciałem dać tą kamerkę trochę wyżej, tak jak miał kiedyś Mandzio, grając w tą grę. Co? Będę mieć tego questa? Nie będę mieć. A mogę tą rybę na przynętę, wcale nie pomyślałem o tym. Dawaj tą rybę. Nie wiem, czy ja ją mam całą, więc wezmę ją, sprzedam dla pewności. Wezmę tutaj te... Serio? Nie, do tyłu dałem. Naj, najgorzej.
Dawaj w takim razie tą sobie weźmiemy jeszcze raz i ona będzie na naszą tutaj przy... Ej, halo, rybo. Jest tutaj moja kochana. Nie wiem, ale czuję, że teraz na kanale będzie trochę więcej serii. Z kamerką właśnie. Bo tak miałem od dłuższego pomysłu, o fa- fajnie byłoby jakieś serie. O, wiem, co mogę nagrać. S C P Containment Breacha, to teraz na zmianę. Yy, ja cztery gry będę musiał nagrywać na zmianę. Co ty gadasz? To dzisiaj nie wiem, biorę się porządnie za nagrywanie. Yy, Cat Goes Fishing, takie, nie wiem, odcinki dwudziestominutowe będę. Containment Breacha, tak, nie wiem, też pewnie z dwadzieścia minut. Jedno podejście Isaaca, jedno podejście Brotato, ale coś Brotato raczej sobie wykluczymy Endless Mode'a. W ogóle na dzisiaj mam taką koszulkę Cyberpunk, nie wiem. Nie wiem, czy graliście kiedyś w Cyberpunk. Ej, czapka, nie wierzę. Nie wierzę, nie stać nas na czapkę. O, dawaj rybę. Nie stać nas na tą czapkę niestety. Mogę jeszcze jakieś inne ulepszenia? O, mogę. E, twoja lina. After. O, kiedy tutaj... O, mo Ej, mogę nadal łapać czapki, super. Dobra, to dawaj jeszcze jedno to. O, dostałem kolejne osiągnięcie, ale tutaj osiągnięcia leczą w tej grze szybko. No tę grę chyba też bardzo tutaj śmieszne pieniądze kupiłem. Zresztą na Polskę ta gra chyba dwadzieścia pięć złotych kosztuje. Ej, a, jakaś dziwna ryba. Tutaj taka, taki krążownik chcę powiedzieć, ale to nie jest krążownik. Krążownik to bardziej na niebie by był. Bo widzę, że tutaj mamy... O, już dwa metry mamy. Za niedługo myślę, że zrobimy tego questa. W sumie ta ryba kręcąca się mogła nam zrobić tego questa. Czy on będzie chciał y, nam to zjeść? Nie będzie chciał. A jednak chce, dobra, to dawaj tutaj y, poszukamy Gimpera. A w sumie dawaj niżej z tą rybą. Dawaj, questa mi zrobisz od razu. Okej. Albo nie, nie da się. Ciężko jest zrobić questa na tej rybie. Roundfin. Czym jest Roundfin? Wiem, że to był jakiś katalog i mogli sobie czytać, jaka była dana rybka i czym się charakteryzowała. Coś takiego było właśnie. Yy, tutaj... O nie, złapałem. A pamiętam, że to było trzeba złapać królową, żeby te właśnie rybki podpłynęły. O, w sumie ej, dobrze mi podpowiedzieli. Stary, kup więcej tego, to wtedy będzie ci łatwiej. W sumie mądra porada. Może nie jakieś tutaj najmądrzejsza, ale dosyć mądra. Dosyć mądra tutaj. Dobra, widzę, że mamy tutaj... On się Cowfish nazywał. Cowfish, w sensie od krowy. Yy, nie wiem, dlaczego akurat krowa ma być pomarańczowa, ale no jest pomarańczowa. Co kogoś złapałem? Dawaj, dawaj, dawaj jak najniżej nim. Lecimy po nowy rekord. Dobra, super, mamy questa, widzowie. Jest quest zrobiony. Co prawda, <laughs> mamy bardzo świetną rybę. E, Cuttlefish, to były te, co tutaj są na dole? Nie, to były te kad... Nie, to były randfiny. O, Gimper. Ej, dobra, skoro mamy Gimpera, to dawaj to, tego cowfish, cowfisha zdobędziemy. Gimper. I dawaj Gimpera zarzucamy sobie. Ja macie, Gimper to był kiedyś koleś. Te, teraz to... Ja sobie właśnie tak dzisiaj powspominałem te stare czasy Gimpera. Nie, byle nie jakieś randfiny rąbane.
Gościu, krowo, proszę cię. Widzisz? A, a nie weźmie. O, o, tak. I teraz... Ta, zrób tak, żeby żadna ryba ci tego nie złapała. Teraz! No, oczywiście. E, co dawaj cuttlefishe łapiemy i je sprzedajemy. Sell, klikamy. Ciekawe, że jest jakiś, nie wiem, przycisk na autosella, że od razu sprzedajesz. Drugi cuttlefish. U, co to jest? Uuu, odblokowaliśmy te bomby i rakiety. Bardzo fajna rzecz. Ci pozwala tak naprawdę progresować o wiele szybciej. I kolejny hajsik. Dawaj sobie jednego tego kupimy. Nowy quest. E, wędka. Za ile jest wędka? Za dziesięć tysięcy. Dwa mustard, mustardfishe muszę złapać. Ej, wiem chyba, co może oznaczać ta boja. O, tej ryby wcześniej nie miałem. E, mustardfisha, okej. Wiem, co ta boja może oznaczać. E, w ogóle jak tam siedem minuta odcinku. Kolino! Uuu. dziewięćset tutaj jest warta, nieźle. W ogóle ten. Ostatnio sobie grałem w C S to i się tam. Ja dosłownie się zachowywałem, jakbym był małpą jakąś. I ja nie wiem, jak mogłem się tak zachowywać. Dobra, dawaj Gimper, Gimper, Gimpera łapiemy. Okej, Gimper. Hmm. No i niestety się nie udało. Taktyka na Gimpera nam nie zadziałała. Gimper. Nie wiem, komuś się chce, to może, możecie narysować fanarto ten z Gimperem. W sensie, że Gimper, ale to ryba. No nie jest warty czterysta. Ja bym na to złapał jakąś dużą rybę, to czekaj. Najlepiej zrobić to tak. O, tutaj. Nie, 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 tylko nie, nie ci. A jeszcze pewnie nie złapię. To, to jest bardzo fajna ryba. Ale no niestety została ukąszona. Ona chyba była dosyć dużo warta. Taka cała dosyć. Taka, to nie cała. dziewięć tysięcy. To jak ten. Over nine thousand. nine thousand. Co możemy kupić? Dawaj. Tu kosztuje osiemset na tym. Drogo. A my chyba... Dobra, to dawaj. To sobie kupimy. A dawaj Maxa. Jeśli... O, nie stać mnie. O ja, to wędka, ale energiczna jest. A ja tam wiem, że później w tej grze są jeszcze jakieś łodzie i tak dalej. Nie wiem, co wprowadza akurat ten nowy update. To nie, nie. Tylko nie ty. Nie wiem, co konkretnie wprowadza ten nowy update. Yy, Ja, ja dosłownie się o tym nowym update'cie dowiedziałem od kogoś takiego, kto się nazywa Flotar. Ja z Flotarem to nawet spędziłem dzieciństwo swoje. Jest parę właśnie youtuberów, z którymi spędziłem dzieciństwo. I Flotar to jest jeden z nich właśnie. Nie, te ryby głupie będę łapać. Eee, nie, nie, nie będziemy tak tutaj grać. I to był właśnie jeden youtuber, z którym spędziłem dzieciństwo. I tak właśnie widzę u niego ostatnio. Ej, Cat Goes Fishing, jakiś nowy update. Nie będę zaspoilerował. Bo w sumie dosyć fajnie się gra w tą grę. A nie, to wysoko rzucam tą wędką. No i widzicie, co ja tutaj tak naprawdę robię.
Dobra, łapiemy sobie tą rybę, nie sprzedajemy jej. No halo, co jest? Głupie ryby. Dobra, dawaj. Nie, za, za, zjadli mi całą rybę. Zjadli? Chyba zjadli się powinno tutaj powiedzieć. Dobra, bo to jest bez sensu. Sprzedajmy te wszystkie małe ryby, co tu są. No i teraz rzuciłem dalej. Uwielbiam. Uwielbiam to, że grać sobie w Cat Goes Fishing. I tak, i tak właśnie jest. W ogóle ten, muszę wam coś przyznać. Otóż widzicie, jak mam założone słuchawki. E... Ja zazwyczaj noszę słuchawki w taki sposób, że mam włosy tak bardziej z tyłu. Dawaj jakąś dużą rybę. Ej, może być, ona jest chyba warta z dwieście. Czyli wystarczająco dużo, żeby nas zainteresowała. Nawet więcej, trzysta pięćdziesiąt. O, to zdecydowanie tutaj lepiej wyszło. Dawaj, złapiemy sobie te małe. Yy, o nie, Gimper. Maja. Nie, drugi raz Gimper, nie wierzę w to. Nie wierzę. Halo, ej. Chciałem... A, jakbyście dotrwali teraz do tego momentu... Wiem o czym... Jakbyście dotrwali teraz do tego momentu, to możecie napisać w komentarzu... A, w ogóle kamerka mi się... O nie, kamerka mi się zlagowała i się zbyt na tym skupiłem. E, możecie w kom- właśnie w komentarzu napisać, czy wam się podoba te, takie tutaj perspektywa kamery, czy tak jest git. Jak dla mnie tutaj... To chyba była najlepsza wersja, jaką tutaj testowałem. Dobra, dawaj Gimpera. Łapiemy Gimpera. Halo Gimper, weź się tak nie rwij. Chyba Gimper też kiedyś nagrywał tą grę, ale nie jestem pewien. Okej, teraz tak robimy. I dawaj, dawaj, mam Gimpera, super. Kupujemy sobie rakietę. Nie, źle zrobiłem z rakietą. Nie, ty, nie, tylko nie małe, nie małe ryby, nie małe ryby. Ja chcę dużą rybę złapać. Mo- może być ta. Co do cholery energiczna ryba. Zbyt energiczna. Aż mi się przypomniała ten, jak kiedyś łapałem ryby w tej grze i te ryby ci się właśnie zahaczały o ten. E, o jak to się nazywało? O kamień, który jest na, na dnie oceanu, czy tam morza, bo nie wiem, co jest w tej grze. O, o, o. I jest! Nasza pierwsza duża ryba. Nową wędkę jakoś mamy? O, ale druga. Drożyzna. A mam jakiś nowy upgrade? O, jest, catch. O, czekaj, budzik mi się wyłączył. Eee, wyłącz. Budzik, czekaj, zobaczę, czy nie mam przypadkiem więcej budzików. Nie, nie mam więcej budzików, super. Budzik mi się włączył na nagraniu, nie wierzę w to. Ale to jest przypał. Gdzie... Ja pamiętam, jak kiedyś mi się w szkole właśnie budzik włączył na nagraniu. O ja. E, dobra, tej ryby unikamy. Dawaj królową. Dobra, królowej nie złapiemy. Jak mi się kiedyś właśnie budzik włączył w szkole na godzinę czternastą i ja, to, to był taki przypał. Beka z tego. <laughs> Śmieszne było, ja powiedziałem normalnie do nauczycielki, że no ja to tak śpię do tak do piętnastej najpóźniej, a zazwyczaj do czternastej weekendy. Zgadnijcie, o której teraz wstaję. Więc to wstaję o jakiejś szesnastej czy osiemnastej.
E, więc to jest, to jest smutne trochę. E, sprzedałbym tą rybę, bo jest dość dużo warta. Zarobiłbym sobie na tych tutaj malcach, co są na dole. Ale tego malca, dzięki. I za, zarzucamy tą wędką jak najdalej się da. Może będzie to... Rantwin chyba był trochę warty. To dawaj Rantwina. O, w sumie... O, no i super, złapał się bardziej na haczyk. Elegancko. czterysta jest warty, no to... No i... W moim przypadku, jak to jest jeszcze early game, no to opłaca się takie ryby tutaj łapać. A pamiętam, o, jak kiedyś właśnie też grałem w tą grę i taką... Nie, nie pamiętam, jak się ta ryba nazywała, ale to była taka złota ryba, która miała taką monetę na czole i ona była tak dużo warta. Ja cię, byłem wtedy najbogatszym człowiekiem w tej grze. A dobra, wie, wiem co chciałem powiedzieć przed chwilą. E, otóż ostatnio... Ej, serio królowa nie zjada tych swoich małych? Kiedyś chyba zjadała, albo mi się tylko zdaje. I co, królowa będzie tutaj? O, robimy tak i łapiemy królową. Dawaj królową, złapiemy. W sumie im więcej... O, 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 ma, malca złapałem. I królowa zje malca niestety. Otóż można powiedzieć, że mam taką mini dramę, ale tak jakby dramę. Na czym ta drama polega? Otóż napisałem w komentarzu y, mojego ulubionego youtubera Mangetsu. Y, nie mówię tego, że mu, dlatego, bo mu liżę dupę wca wcale. No, właśnie napisałem mu, że on nagrał jakiś film. Ej, czy mi się serio odznacza tutaj od okna? Ale, ale dziwnie, yy, że tak tutaj się odznacza. Yy, napisałem mu na komentarz, bo nagry nagrał jakiś film dziewięć dni temu, gdzie, yy, gdzie nagrywał jakiś ten fangame'y, gry, jakie... Yy, tego, Pizza Tower. Pizza Tower nawet fajna gra, muszę przyznać. Właśnie nagrywał fangame, fangame z tej gry. Ja, ja tam mu napisałem taki komentarz typowo dla beki, bo będzie... E, dobra, powiem najpierw, co zawierał ten komentarz w sobie. Ten komentarz zawierał, że e, jak dobrze pamiętam, to e, ja nie mogę, Mangetsu teraz nagrywa krapy. Chyba odechciało mi się nagrywać tych dobrych gier, tylko ja to napisałem w jakiś taki bardziej milszy sposób i taką minkę, taką uśmiechniętą z taką łezką na czole, że to jest bardziej pod. Nie, nie chciałem tak zrobić. Właśnie mu coś takiego napisałem yy, tam w komentarzu i dostałem za to shadowbana, że napisałem: o, dawaj, dawaj tą rybę. A, prawie. To, to nawet, ej, musztard fish. Dobra, ja mam pomysł, dawaj bombę kupujemy. Yy, projekt Manhattan, moment. Projekt Manhattan.
To mo- mogłem powiedzieć coś o wiele gorszego. Powiedziałem projekt Manhattan. Nie wyszło tak najgorzej. Uuu, Karolina. Karolina dosyć dobra warta ryba. Nie, a, czy przypomnę sobie, jak to dokładnie napisałem? E, e, ja cię Mangetsu. Śmieszne, że krab... No dobra, nie, nie przypomnę sobie, jak, jak to napisałem, ale on mi dał za to normalnie Shadowbana i tam ostatnio właśnie wczoraj, jak do niego wbiłem na livestream wczoraj, on był także dzisiaj, bo jak to nagrałem, bo on to w nocy nagrywał. E, czekaj, to jest mała rybka. Jak tam z końcinkiem, a myślę, że zaraz będziemy kończyć. Robimy tak, zarzucamy. I on w ogóle dał mi za to Shadowbana i się na mnie obraził, że coś takiego mogłem mu napisać. E, dawaj tutaj se... Tego, o, Muszard Fisha. E, widzę, że nie, za, nie był chętny Muszard Fish. E, sprzedam, bo jak ta ryba odpływa, to nie widzę sensu w wytrzymaniu tego dalej. No i tu sobie weźmiemy. Nie dość, że dostałem Shadowbana, to jeszcze się na mnie obraził, że y, zrobiło mu się smutno. Tak powiedział na livestreamie z Pokemonów. Ja tam mu napisałem, gościu, ale te gry dosłownie wygląda, jakby to, to ktoś stworzył w dziesięć minut z gotowych asetów. Ja napisałem mu, że zrobię lepszą grę w tydzień. I on na to tak, no to zrób. A ja powiedziałem, jasne, robię. Już, już mam dosłownie podstawę gry. Mogę wam tylko zdradzić, że gra będzie klikerem, ale to nie będzie kliker typu Eleven Clicker czy Ryfek Clicker. To będzie coś o wiele większego. To będzie miało wiele podobnych rzeczy z tamtych gier, tylko to... Tylko bardziej kliker jest rzeczą. O, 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 jest super, mamy tą rybę. Ja chcę ją złapać. E, łapiemy, super. To nie, bardziej kliker będzie podstawą tej gry niż, niż główną częścią. Główną częścią będzie zupełnie coś innego. To jest bardzo dobra ryba. No i mamy te małe ryby, to dawaj sobie złapiemy. Właśnie ten, to będzie bardziej podstawą tej gry. Ten kliker, a gra będzie o wiele bardziej rozbudowana. Nie, nie powiem wam, co to będzie, bo nie chcę wam spoilerować, ale wpadłem na razie na tak genialne pomysły. Na pewno nie wszystkie, nie wszystko zrealizuję, bo mam na to tydzień. W ogóle ja chcę do tego użyć y, dwóch silników do gier, co, co jest mega śmieszne. A, powiem wam, że y, tworzę tą, tą y, podstawę gry będzie w Click Teamie, z czego możliwe, że część będzie w Unreal Engine. O ile ogarnę Unreal Engine, żeby się go nauczyć tak w max dwa dni albo trzy. Jeśli ogarnę tak mniej więcej właśnie Unreal Engine'a, to spoko. A jeśli nie ogarnę, no to nie spoko. Nie wiem, powiedziałem wam o tym, że robię tą grę. E, jeśli jak dobrze pamiętam, czekaj, bym musiał sprawdzić w kalendarzu. E, dzisiaj jest dwudziesty szósty, dwudziesty piąty, chyba do drugiego września mam czas, jak dobrze pamiętam, albo do pierwszego. E, nie pamiętam, e, czemu to bardziej napisałem. Chyba do pierwszego mam czas, żeby to zrobić. E, ale mówię, kliker będzie bardziej podstawą, gra będzie się skupiała... Kliker będzie podstawą, gra będzie kierowała e, Jak to? Czekaj, jakby to powiedzieć? Kliker będzie podstawą, która będzie jakby... Yy, to jest dobrze, porównam to do P C ta, tą moją grę. Kliker będzie jak taka płyta główna, czyli że będzie yy, główną częścią gry, że będzie takim hubem gry, a, a jakby kar-, a reszta gry, czyli taka karta graficzna, procesor i te inne, to będzie, yy, to będzie bardziej na tym, na czym będzie się skupiać ta gra. O, chyba ładnie to powiedziałem w miarę. Dawaj, to sobie kupujemy. Dawaj jeszcze może jakąś dużą rybę. Musztardfisha się uda złapać. Tym razem nie... O, o, Gimper. To dawaj jeszcze na koniec jakąś dużą rybę złapiemy. O, jeszcze level wbijemy. Super będzie. Nie, nie ma co chodzić totalnie z, z tą boją. Może to jest ten. Dokąd maksymalnie będę mógł płynąć łódką? Mo-, może będę musiał jakieś wykupywać yy, te boje? O, no ej, nowy upgrade do wędki, dawaj. Yy, o, czekaj. Eee, dawaj to. Co dostaliśmy? Kaucza? Nie. Eee, fajne. Dawaj. O, dwa osiągnięcia już dostałem, nieźle. Eee, fine tuning and slow motion. Nie, nie chciałem tak zrobić. Eee, dawaj jeszcze ostatni, jakąś ostatnią dużą rybę złapiemy. Nie, nie, tylko nie te dzieciaki. A dobra, to jest, to jest te piórko takie śmieszne. Ale dosyć fajna rzecz. Byle żeby dzieciaki się nie złapały i nie te, i nie te, a nie uda się. Pamiętam, że... O, mo może, może, może... Jest, jest! Pamię ta, w ogóle ta ryba jest piękna, bo ona wcale się nie rwie. Uwielbiam tą rybę. Pa, łapiesz ją i pyk. A ja dostałem mu, takie ścignięcie śmieszne. Nie no, chyba byłoby to na tyle w tym dzisiejszym odcinku. Ale ryb tutaj złapaliśmy, dużo się nie stało. W sumie co, me medium ryby. sześć procent, tu mam osiem. Ja, to rzeczywiście dużo jest tych ryb w grze. Ciekawe ile jest huge'ów. Jestem ciekaw, co dodał ten nowy update. Nie będę czytał changeloga, bo se zaspoileruję. Dobra, to by było na tyle. Ja wam tylko zmienię scenę. O, to by było na tyle, widzowie. Na tyle mówię do was. Zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję. Nie, macie, nie wiem, dwa ostatnie filmy. Y, tu i tu. Halo? E, ten palec. Tu i tu pewnie. E, o. O, o, tak zrobię tu i tu. No i co? Pa, pa i do następnego. Bye guys.